Człowiek nie odkryje nowych oceanów, jeśli nie ma odwagi stracić z oczu brzegu. Ta prowokująca myśl André Gide'a brzmi jak wezwanie do przebudzenia dla milionów, którzy, choć mieszkają w dorosłych ciałach, wciąż tkwią w płytkich wodach psychologicznego dzieciństwa. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak wielu współczesnych mężczyzn wydaje się niezdolnych do przecięcia niewidzialnej pępowiny łączącej ich z matkami? Dlaczego nawet w wieku trzydziestu lat wielu woli bezpieczeństwo rodzinnego gniazda od niepewnej przygody pełnej niezależności? Marie-Louise von Franz, wybitna uczennica Carla Junga, nie tylko zidentyfikowała to zjawisko, przewidziała jego epidemiczne rozprzestrzenianie się w dzisiejszym świecie. Puer aeternus, wieczne dziecko po łacinie, to nie tylko mitologiczny archetyp. To psychologiczna rzeczywistość, którą prawdopodobnie rozpoznajesz u kogoś bliskiego, a może nawet u siebie. Człowiek chłopiec, który ucieka od odpowiedzialności, szuka ukojenia w wirtualnych światach, boi się zaangażowania w coś większego niż jego natychmiastowy komfort. Jeśli dostrzegasz ten wzorzec, który cicho rozprzestrzenia się w naszym społeczeństwie, dołącz do naszej społeczności poszukiwaczy psychologicznej prawdy. Każda nowa subskrypcja na kanale wzmacnia naszą zdolność do przekazywania tych transformujących refleksji mężczyznom uwięzionym w niewidzialnej pułapce niedojrzałości. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku von Franz ostrzegała, że ten problem będzie narastał lawinowo. To rozejrzyj się. Mężczyźni w wieku dwudziestu do trzydziestu lat dryfują bez celu, uciekając w gry komputerowe i pornografię, niezdolni stawić czoła prawdziwym burzom życia. Jej przepowiednia spełniła się z przerażającą precyzją, czyniąc Puer Aeternus definiującą nerwicą naszej epoki. Ale co dokładnie tworzy człowieka dziecko? Jak kompleks matczyny staje się tak potężny, że zatrzymuje naturalny rozwój? Dlaczego nasi przodkowie uważali za konieczne dramatyczne, często traumatyczne rytuały, by wyrwać młodych z matczynych objęć? Skąd oglądasz ten film? Podziel się w komentarzach swoją lokalizacją. Mapujemy, jak to zjawisko przejawia się w różnych kulturach, od mazowieckich miast po podkarpackie wsie, odkrywając zaskakujące wzorce tego uniwersalnego problemu. Odpowiedź zaczyna się w najbardziej fundamentalnej ludzkiej więzi – relacji matki z synem. Przez tysiąclecia ewolucji matki wykształciły fizyczną i emocjonalną bliskość z synami, tworząc niemal nierozerwalną psychiczną więź. Ten związek, kluczowy dla przetrwania w dzieciństwie, staje się niewidzialnym więzieniem, gdy nie zostanie odpowiednio przekształcony w okresie dojrzewania. Tu pojawia się kluczowa rola ojca. Nie tylko jako żywiciela, ale jako przewodnika, który prowadzi syna poza matczyne terytorium w wymagający świat męskiej niezależności.
Co się dzieje, gdy tej ojcowskiej postaci brakuje, fizycznie lub emocjonalnie? Brak ojca to dopiero pierwszy akt psychologicznej tragedii, która rozgrywa się w zwolnionym tempie. Gdy ojciec jest nieobecny, fizycznie lub emocjonalnie, powstaje pustka, która zmienia całą dynamikę rodziny. Około osiemdziesiąt trzy procent amerykańskich mężczyzn przyznaje, że w młodości nie miało pozytywnej relacji z ojcem. Pomyśl, ośmiu na dziesięciu mężczyzn dorastało bez mapy, która miała ich wyprowadzić z matczynego terytorium. Ta ojcowska pustka uruchamia niszczycielski efekt domina. Po pierwsze, matka naturalnie przejmuje większą rolę w wychowaniu syna, by zrekompensować brak męskiej obecności. Po drugie, i to element rzadko omawiany, emocjonalny głód, którego matka doświadcza z powodu braku więzi z partnerem, często jest kierowany na syna. Tu rodzi się to, co jungowcy nazywają pożerającą matką, nie z powodu złośliwości, ale przez nieświadomy mechanizm emocjonalnego przetrwania. Nadmiernie chroni, przytłacza, zbyt mocno angażuje się w życie syna. Każdy mały problem jest usuwany, każdy dyskomfort omijany. To, co wydaje się miłością, w rzeczywistości jest niewidzialnym więzieniem zbudowanym z najlepszych intencji. Między matką a synem powstaje sekretny spisek, milczące porozumienie, w którym on pozostaje infantylny i zależny w zamian za komfort i bezpieczeństwo, jakie ona zapewnia. Staje się dla niego bezpieczną przystanią przed burzami dorosłego życia, tarczą przed bolesnym procesem indywiduacji. Rezultat? Mężczyzna, który mieszka w dorosłym ciele, ale którego psychika pozostaje nastoletnia. Boi się zobowiązań, unika odpowiedzialności, szuka natychmiastowej przyjemności, czy to przez powierzchowne związki, niekończące się gry wideo, czy kompulsywne oglądanie pornografii. Wszystko, co oferuje ucieczkę bez wymagania wzrostu. Rozpoznajesz ten wzorzec u kogoś bliskiego, a może w niektórych aspektach u siebie. Jeśli ten temat rezonuje, nie jesteś sam. Nasz kanał poświęcony jest rozkładaniu na czynniki pierwsze tych niewygodnych, ale wyzwalających psychologicznych prawd. Każda nowa subskrypcja zwiększa naszą zdolność do docierania do ludzi uwięzionych w labiryntach nieświadomych wzorców. Najbardziej fascynujące jest to, jak nasi przodkowie intuicyjnie rozumieli ten dylemat. Rytuały przejścia w tradycyjnych społeczeństwach nie były zwykłymi przesądami. To były wyrafinowane technologie psychologiczne. Gdy starszyzna plemienna w środku nocy zabierała młodzieńca od matki, symbolicznie go grzebała lub wysyłała na pustkowie na miesiące, odgrywała psychologiczną separację, która dziś nie zachodzi naturalnie.
Te rytuały przekazywały jasny komunikat. Nie ma powrotu do raju dzieciństwa. Symboliczna śmierć chłopca była konieczna, by mógł narodzić się mężczyzna. W wielu kulturach matkom wyraźnie zabraniano udziału w tych obrzędach, w uznaniu naturalnej tendencji do utrudniania tej bolesnej, ale niezbędnej separacji. Z jakiego zakątka świata oglądasz ten film? Zostaw w komentarzu swoją lokalizację. Zbieramy fascynujące dane o tym, jak to zjawisko przejawia się w różnych kulturach. Ale jeśli rytuały przejścia zniknęły, a wielu ojców jest nieobecnych, jak współczesny mężczyzna może uciec z pułapki puer aeternus? Jak może przeciąć psychologiczną pępowinę, gdy całe społeczeństwo zdaje się sprzysięgać, by utrzymać go w wiecznym okresie dojrzewania? Odpowiedź zaczyna się od tego, co Jung nazwał konfrontacją z cieniem. Konfrontacja z cieniem to dokładnie punkt, w którym wielu mężczyzn dziś zawodzi. Wyobraź sobie, dorastałeś w środowisku, gdzie każda przeszkoda była usuwana, każdy dyskomfort omijany, każda bitwa stoczona za ciebie. Jak zareagujesz, gdy po raz pierwszy napotkasz przeciwność, której twoja matka nie może rozwiązać? Najnowsze badanie Uniwersytetu Columbia ujawniło szokujący fakt. Mężczyźni z silnym kompleksem matczynym doświadczają reakcji stresowych o siedemdziesiąt trzy procent bardziej intensywnych, gdy stają przed wyzwaniami bez zewnętrznego wsparcia. To prawdziwy kryzys współczesnego mężczyzny, nie tylko brak ojca, ale nadmierna obecność pożerającej matki. Nie z powodu złośliwości, ale przez nieświadomy mechanizm, który Jung nazwał sekretnym spiskiem, milczącym porozumieniem, gdzie ona oferuje nieograniczony komfort w zamian za jego wieczną zależność. Przyjrzyj się, jak ta dynamika przejawia się w zachowaniach. Ciągłe odkładanie ważnych decyzji, chroniczna prokrastynacja, fantazja, że pewnego dnia wszystko magicznie się ułoży. Puer aeternus żyje wiecznie w przyszłości, nigdy w wymagającej teraźniejszości, która domaga się konkretnych działań. Technologia dramatycznie nasiliła ten problem. Wirtualne światy oferują dokładnie to, czego szuka człowiek-chłopiec. Przyjemność bez wysiłku, władzę bez odpowiedzialności, przygodę bez prawdziwego ryzyka. Gry online z ich natychmiastowymi nagrodami i starannie skalibrowanymi wyzwaniami są idealnym placem zabaw dla puer. Pornografia obiecuje intymność bez podatności na zranienie, podbój bez ryzyka odrzucenia. Neurobiolodzy z Uniwersytetu Stanford odkryli, że męski mózg otrzymuje wszystkie neuroprzekaźniki nagrody związane z osiągnięciami poprzez te cyfrowe substytuty, ale bez rozwoju psychologicznego, który towarzyszyłby prawdziwym wyzwaniom.
To jak sportowiec, który bierze sterydy zamiast trenować, zyskuje wygląd siły, ale nie rozwija prawdziwej zdolności. Ten wzorzec wykracza poza świat cyfrowy. Zobacz, ilu mężczyzn szuka związków z kobietami, które nieświadomie odtwarzają rolę matki. Opiekują się nimi, wybaczają ich powtarzające się błędy, przejmują obowiązki, które powinny być wspólne. To kompleks matczyny znajdujący nowe ujście. Ale jest jeszcze głębszy wymiar, o którym rzadko mówimy. Czego naprawdę boi się człowiek-chłopiec, to nie porażka, to sukces. Bo sukces oznacza odpowiedzialność, a odpowiedzialność oznacza, że nie ma już na kogo zrzucić winy. Oznacza stanie samemu z własnymi decyzjami, błędami, osiągnięciami. Jak napisał Jung, wolność nie jest łatwa. Wielu wolałoby bezpieczeństwo więzienia od niepewności autonomii. I tu kryje się najbardziej zaskakujące odkrycie. Puer aeternus to nie tylko mężczyzna, który nie dorósł. To mężczyzna, który na jakimś głębokim poziomie wyczuwa, że dorastanie oznacza śmierć pewnego sposobu istnienia. Każda inicjacja wymaga symbolicznej śmierci. Śmierci chłopca, by mógł narodzić się mężczyzna. Bez rytuałów ułatwiających to przejście, wielu wycofuje się przed tą egzystencjalną przepaścią. Jak więc mężczyzna może sam siebie zainicjować, gdy brakuje tradycyjnych przewodników? Jak może żeglować w nieznane wody, gdy wszystkie kulturowe bodźce zachęcają do pozostania na bezpiecznym brzegu przedłużonego dzieciństwa? Odpowiedź zaczyna się od niewygodnej prawdy, którą Jung wyraził z bezlitosną jasnością. Niewygodna prawda, którą sformułował Jung, brzmi: nie ma dojrzałości bez ofiary. Oddzielenie się od kompleksu matczynego wymaga zmierzenia się z tym, co nazwał symboliczną śmiercią, świadomym porzuceniem dziecięcych zabezpieczeń na rzecz czegoś niepewnego, ale żywotnego. Ta podróż nie jest opcjonalna dla tych, którzy chcą naprawdę żyć, a nie tylko istnieć. Mężczyzna uwięziony w schemacie puer aeternus tkwi w psychologicznym limbo, ani chronione dziecko, ani spełniony dorosły. Wyczuwa, że za horyzontem są nieodkryte oceany, ale pozostaje sparaliżowany na bezpiecznym brzegu, snując opowieści o podróżach, które pewnego dnia podejmie. Droga do wyzwolenia zaczyna się od aktu odwagi, uczciwego uznania, że nikt nie może odbyć tej przeprawy za ciebie, ani twoja matka, ani terapeuta, ani nawet ten film. Jak zauważył James Hollis, praca duszy nie może być zlecona na zewnątrz. Każdy mężczyzna musi stworzyć własne rytuały przejścia w obliczu braku tradycyjnych.
Musi szukać wyzwań, które zmuszą go do rozwijania wewnętrznych zasobów, dotąd uśpionych. Musi poszukiwać mentorów, symbolicznych ojców, którzy oświetlą drogę swoim doświadczeniem. I co kluczowe, musi być gotów ponieść porażkę, powstać i iść dalej. Współczesna neurobiologia potwierdza to, co Jung przeczuwał. Męski mózg tworzy nowe połączenia neuronowe, gdy staje przed znaczącymi przeciwnościami. Dosłownie stajesz się inną osobą, nawigując przez burze, których twoja matka nie może uspokoić, rozwiązując problemy, których nikt nie może rozwiązać za ciebie. Jeśli to przesłanie poruszyło coś głębokiego w tobie, jeśli rozpoznałeś elementy Puer Aeternus w sobie lub kimś bliskim, dołącz do naszej społeczności, subskrybując kanał. Każda nowa subskrypcja wspiera naszą misję przywracania dojrzałej męskości w epoce, która celebruje wieczną adolescencję. Twoje wsparcie pozwala nam kontynuować tę kluczową pracę transformacji. Najgłębsza ironia Puer Aeternus polega na tym, że uciekając przed symboliczną śmiercią konieczną dla wzrostu, doświadcza o wiele tragiczniejszej śmierci, powolnego zaniku swojego niewykorzystanego potencjału. Jak napisał polski poeta Czesław Miłosz, nie poddawaj się łatwo mrokowi. Pełne dorosłe życie czeka poza kompleksem matczynym, poza światami fantazji, poza lękiem przed porażką. Podziel się w komentarzach swoją podróżą indywiduacji. Jakie wyzwanie zmusiło cię do wzrostu? Jaka ojcowska postać, biologiczna czy symboliczna, poprowadziła cię ku dojrzałości? Twoje historie nie tylko wzbogacają nasze zbiorowe zrozumienie, ale mogą oświetlić drogę innym mężczyznom walczącym o przecięcie psychologicznej pępowiny. Pamiętaj, odwaga to nie brak strachu, ale determinacja, by żeglować pomimo niego. Nieznane oceany poza bezpiecznym brzegiem dzieciństwa są pełne nie tylko burz, ale także odkryć, skarbów i przede wszystkim możliwości, by w końcu stać się tym, kim naprawdę jesteś.